Jesteśmy na kolejnym turnieju do lat 16. Jest to znowu turniej taki regionalny, podobny jak Janek grał w Sueca. Tutaj parę filmików z finału w Sueca. Chłopcy ostatecznie zagrali we czwartek wieczorem, bo tamten chłopiec miał godzinę, kiedy był zaplanowany finał, też inny mecz w Walencji. Także zgodziliśmy się to przełożyć i Janek ostatecznie przegrał 6-0, 6-4. W pierwszym secie był bez szans, tamten chłopiec grał bardzo dobrze, w drugim Janek walczył, już grał dużo lepiej. Prowadził 4-2, ale ostatecznie przegrał 6-0, 6-4. No i Janek zajął drugie miejsce w swoim pierwszym turnieju do lat 16. A teraz w klubie Tenis Squash, w którym graliśmy już kiedyś wcześniej, możecie zobaczyć tutaj. Janek jest drugi rozstawiony, w pierwszej rundzie miał baja i zaczyna teraz od ćwierćfinału. Raczej łatwiejszy mecz i potem dopiero półfinał. Jeśli wygra ewentualnie finał, będą mecze trudniejsze, bo właśnie na takie mecze tutaj przyjechaliśmy, żeby sobie dobrze porywalizować i pograć mecze, które będą wartościowe. Janek już gra i prowadzi 1-0, no i mecz raczej będzie bez historii, dlatego my już wcześniej zrobiliśmy przed przyjazdem tutaj trening dwugodzinny. Janek zagrał z Olimpią trening, no bo wiedzieliśmy, że po prostu sobie dzisiaj za dużo nie pogra, dlatego specjalnie tak zrobiliśmy, żeby po prostu nie stracić dnia. Także po tym meczu wracamy i jutro Janek półfinał będzie grał o 9:00 w niedzielę, także będziemy musieli wyjechać pewnie gdzieś koło godziny 7, bo mamy około godzinę drogi. No jak mecz? Prawie 4 asy w jednym gemie prawie byś zaserwował.
Dobrze, no. Jeszcze nigdy mi się nie udało. Teraz to był chyba rekord, 3 asy w jednym gemie, ale tak, 2 asy z drugiego serwisu i jeden z pierwszego, ale tam już za czwartym razem to zepsułem pierwszy, później drugi też walnąłem, jako as to zepsułem i już później wolałem nie ryzykować, bo bym zrobił 2 deble, to już trochę...
I 2 z drugiego chyba, nie? Ryzykowałeś. Okej, a ten chłopak aż taki słaby nie był, słabo serwował, nie?
Nie.
Ale z końca coś tam grał, nie?
Tak, ale z końca?
A w jakim wieku?
Tak. On miał 15 lat i mówił, że zaczął grać, jak miał 2-3 lata, ale trenuje 3 razy w tygodniu.
A, okej. No dlatego też taka różnica.
No, wiadomo.
Ale przynajmniej coś tam pograłeś, nie?
Mhm.
6-3, 7-6, obronił chyba w drugim 4 albo 5 setowych. Ogólnie mecz całkiem pozytywny, bo chłopak nie był słaby. Coś dobry pierwszy serwis. To zmuszało Janka też do serwowania lepiej. 6-3, 3-1 prowadził Janek i potem oddał mu dwa gemy na po 3, praktycznie 7 czy 8 niewymuszonych błędów i trochę go zaprosił, a potem trochę opadł sił. No i się zrobił mecz i mało brakowało, a byłyby 3 sety. No ale dobrze, właśnie o te mecze chodzi, żeby była rywalizacja, żeby był podobny poziom. Także teraz Janek jest w finale i chyba w piątek o 19 będzie grał finał już z jeszcze lepszym chłopakiem, także finał też będzie ciężki. Ogólnie planowałem, żeby zagrać turniej Tennis Europe w Kopenhadze i potem zagrać Tennis Europe w Kozerkach, ale stwierdziłem, że po co mamy jechać taki kawał, wydawać na turniej ponad 1000 euro na jeden turniej, potem do Kozerek na drugi, no bo to już dla nas to jest wyjazd daleki, to już nie jest u siebie. Także odpuściłem to i w zamian turnieje tutaj regionalne na miejscu, żeby pograć ze starszymi na podobnym poziomie. No bo o to przede wszystkim chodzi, o poziom na turniejach, a nie o punkty czy rankingi. Także nasz następny taki może dalszy wyjazd to będzie dopiero w kwietniu i pojedziemy na Majorkę, na Tennis Europe do lat 14 i potem do Madrytu. No i potem chcemy na tydzień pojechać do Barcelony, do Gonzalo, przygotować się przed turniejami Tennis Europe w Polsce, bo w maju chcemy pograć w Polsce, potem w czerwcu Mistrzostwa Polski, także taki jest wstępny plan.